Dawno, dawno temu za lasami i za górami wrzuciłem odcinek o motd. Był on spoko, dopóki okazało się, że nie jest spoko, bo ludzie mają problem z ustawieniem gradientowych kolorków, gdyż plugin ma zbyt skomplikowaną składnię. I to nawet nie chodzi o to, że ludzie nie potrafią tego ustawić, a bardziej o to, że twórca po prostu zrobił to słabo i myślę, że na pewno dało się lepiej, a to, że dało się lepiej, to tego dowodem jest dzisiejszy plugin. No i nie wiem, dlaczego akurat wtedy wybrałem tamten, ale nieważne. Dlatego dzisiaj odświeżenie tematu i postawienie na estetykę i totalną prościznę w konfiguracji. Nasze motd będzie wyglądało jeszcze lepiej od tych, bo dodamy gradienty i znaczki, więc zaczynajmy. W tym odcinku omówimy aż trzy konfiguracje. Pierwsza będzie ze zwykłymi kolorkami, druga będzie z placeholderami, czyli na przykład aktywnym licznikiem graczy na serwerze i trzecia będzie z gradientowymi kolorami, czyli takim ładnym przejściem kolorów. To bardzo jest spoko, <laughs> także lecimy. A no i potem jeszcze pokażę dodatkowe funkcje pluginu, bo są też dość ciekawe. No dobra, więc teraz szybkie omówienie tego, co mam na ekranie. Otworzyłem sobie tutaj Minecrafta, byście widzieli, jak moje motd się tutaj zmienia pod kątem tego, co będziemy ustawiać w konfigu. Jak na razie widzicie, są tu jakieś losowe linijki, to się w ogóle zmienia, jak sobie odświeżam. Oczywiście dlaczego tak się dzieje, zaraz też Wam pokażę w pliku konfiguracyjnym. Na dole jest konsola, bym mógł sobie wpisywać PistonMOTD reload, nie umiem pisać, ale o, działa reload, więc będziemy sobie na żywo podglądać, jakie mamy zmiany tutaj w naszym Minecrafcie i po lewej mamy otwarte pliki, czyli katalog główny serwera. Wchodzicie sobie teraz tutaj w plugins, oczywiście już zaczniemy, wchodzicie w plugins i tutaj znajdujecie, chociaż raz musicie uruchomić w serwer z waszym plikiem, czyli z PistonMOTD pluginem i stworzy wam się folder PistonMOTD. I jeżeli go macie, no to wchodzicie i tutaj macie config. Ja config sobie otworzę notepadem plus plus, by po prostu było ładnie wszystko podświetlone i po prostu, żeby nam było to i łatwo to edytować. Więc mamy pierwszą sekcję configu, description. Tak naprawdę już tutaj zaczyna nam się konfiguracja naszego motd. Jak widzicie, mamy tutaj parę linijek i właśnie te linijki pokazują nam się w naszym Minecrafcie. Jak widzicie, teraz wyświetliło się player z 0 na 20, jest to w tym miejscu i kolor 1 oznacza właśnie, że będzie to niebieskie. Widzicie, dajemy sobie taki znaczek i jedynkę. Teraz na ekranie również widzicie, jakie znaczki z jakimi literami i z jakimi numerami dają jakie kolory. Tak, to są te podstawowe kolory, to nie są te heksowe, to nie są te ładne przejścia gradientowe, o tym oczywiście potem, więc wyświetliło nam się to, czyli ta ostatnia linijka. Jeżeli sobie zrefreshujemy tą listę, no to mamy use color codes, czyli mamy linijkę drugą. No i tak oto cztery te linijki będą się nam tutaj cały czas wymieniać. My, jeżeli chcemy tylko jedno stałe motd, to usuwamy te linijki, zostawiamy sobie tylko jedną i możemy tutaj napisać w sumie coś od nowa, czyli na przykład to jest test. Ctrl S, zapisujemy plik, wpisujemy w konsoli PistonMOTD reload Refreshujemy naszą listę i mamy to jest test. Jest to oczywiście takie brzydkie bez kolorków, bez żadnej drugiej linii. I teraz już może zróbmy to tak na poważnie, żeby było ładniej, czyli wpiszemy sobie na kolor złoty, czyli 6, kocham wspieraczy bardzo.pl. Oczywiście nie ma takiej domeny, ale tak sobie wymyśliliśmy. Wpisujemy sobie, tutaj był procent, new line, procent by nam stworzyło drugą linię. A może jeszcze na szybko bez tego, żebyście zobaczyli sobie, jak to wygląda. Refresh. Ok, wygląda to w ten sposób i teraz możemy sobie faktycznie dodać new line. I po new line możemy na przykład na zielono napisać wbijaj już teraz. No i po reloadzie nasz efekt wygląda tak. Oczywiście możemy sobie tutaj powpychać nasze spacje po to, by to bardziej jakoś tak wyśrodkować. Tutaj troszkę więcej będzie, bo napis jest krótszy. Tak, na oko to robię, zaraz zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Refresh. I no nie jest to na środku, gdybyśmy to chcieli tak dokładnie tutaj wyśrodkować, tak się chyba to mówi, no to trzeba by troszkę tutaj więcej uwagi do tego przyłożyć. O, jest prawie idealnie, więc jakby o to tutaj chodzi. Jeśli lubisz ulepszać swój serwer i go rozwijać, ten kanał jest dla Ciebie, dlatego zostaw tutaj subika, a może nawet i wspierającego. Dobra, więc to była pierwsza konfiguracja, ta najprościejsza, po prostu użycie zwykłych kolorków i oczywiście tej metody z przenoszeniem drugiej linii. Teraz Wam jeszcze na szybko pokażę, że w łatwy sposób możemy tych linii pobierać, znaczy dodawać więcej. Mamy wbijaj już teraz, na przykład, nie wiem, nowe Bedwars napiszemy na kolor, nowe Bedwars na kolor czerwony. I na przykład tutaj damy sobie nowy survival na kolor na przykład niebieski. Ctrl S zapisujemy, reloadujemy, no i pewnie już wiecie, co się stanie, jest to dość logiczne, czyli nasze motd będą się tutaj zmieniać. Nie zmienia się chyba dlatego, że nie mam farta, o, zmieniło się. Jeszcze raz refresh i jak widzicie, te napisy dolne nam się tutaj zmieniają i nasi gracze za każdym razem widzą coś innego. Nie jest to często stosowane na serwerach, z tego co zauważyłem. Nie wiem dlaczego, może dlatego, że po prostu widzowie, a raczej gracze przyzwyczajają się do tego, co widzą i łatwiej im jakoś tak, nie wiem, wbić na ten serwer na liście, nie mam pojęcia, to jakieś filozoficzne, psychologiczne rzeczy wbijają <laughs> i nie wiem, ale jest taka opcja, jeżeli wam się podoba i chcecie poszpanować, no to możecie sobie poużywać i mieć różne motd. Dobra, wrócimy sobie do jednego, żeby było nam tutaj prościej to konfigurować, w sensie pokazywać wam na ekranie to. I dodamy sobie teraz zmienną, czyli placeholder, który pokaże nam aktywnych graczy na serwerze. Czyli na przykład sobie napiszemy wbijaj już teraz do jakaś liczba graczy, czyli na przykład do, w tym przypadku 0 graczy, tak, do 0 graczy, do jednego gracza i tak dalej. Więc używamy sobie placeholdera, jest on tutaj wypisany w naszym konfigu, jest to placeholder nie max, bo jest to maksymalna liczba osób, a placeholder online, więc jego sobie właśnie użyjemy. Wbijam już teraz do online graczy, wykrzyknik, Ctrl S, reloadujemy, patrzymy na listę. I mamy, wbija już teraz do 0 graczy. No niezbyt optymistycznie to tutaj brzmi, ale gdybyście mieli na przykład 10 graczy, no to wbija już teraz do 10 graczy, albo do 10 innych graczy, do 10 innych graczy. No i wygląda to moim zdaniem dość spoko, jeżeli byśmy jeszcze troszkę bardziej te kolorki poustawiali, bo na razie mamy tylko dwa, co wygląda tak trochę sztywno, to takie motd może być po prostu bardzo przyjemne dla oka.
A few moments later. More moments later. 2 hours later.
Tak na szybko stworzyłem coś takiego, wydaje mi się już to o wiele bardziej estetyczne, więc ze zwykłymi kolorkami i jednym placeholderem możemy uzyskać już coś bardzo ciekawego. A teraz przejdźmy do naszych gradientów, czyli chyba tego, na co każdy czeka, przynajmniej ja, bo bardzo je lubię. <laughs> W naszych gradientach pomoże nam strona BeardFlop, którą znajdziecie oczywiście w opisie. No i teraz szybki instruktaż, jak ona działa, więc w tym polu wpisujemy sobie co tylko chcemy, na zasadzie właśnie tego napisu kocham wspieraczy bardzo. .pl. Teraz możecie wybrać, jakich kolorów będzie używać wasz gradient, czyli w tym miejscu sobie wybierzemy. Ja już postawiłem na kolorystykę w tych odcieniach, więc tak sobie też zrobimy. Może to przejście jest takie zbyt ostre, może coś tutaj troszkę jaśniej. Ok, troszkę zmieniłem, ale wydaje mi się, że ładny gradient z tego powstał. Teraz wybieramy sobie tutaj preset. W sumie nie wybieramy go, jeżeli chcemy nasz własny, jeżeli chcemy już coś gotowego wcześniej, wybieramy sobie rainbow, czyli nam się stworzy automatycznie tęcza, żebyśmy tutaj się nie musieli bawić tymi kolorkami. Natomiast ja chcę tylko te dwa, ewentualnie możemy sobie chcieć ich więcej, więc sobie klikamy 1, 4, 3, 5 i tak dalej. Jak widzicie, nam się już robi tutaj coraz bardziej zaawansowana fuzja kolorów, czy jakkolwiek to by nazwać. Ustawianie tego jest cięższe. Jeżeli byście chcieli się pobawić, żeby wasz gradient wyglądał lepiej, no to moglibyście. Natomiast wydaje mi się, że dwa kolory są optymalne, dosyć ładne, więc sobie ich użyjemy. Na dole sobie możemy jeszcze wybrać, co się z naszym tekstem stanie, czyli czy ma być pogrubiony, jakiś tam skośny i tak dalej, i tak dalej. To możemy sobie tutaj oczywiście wybrać.
Ja wybiorę, że ma być pogrubiony. No jak widzicie teraz w tym polu na górze pojawiła nam się cała jakby linia tych kolorków, nie wiem jak to też nazwać, <laughs> kurde, po prostu każda literka ma swój kolorek i ten kolorek jest stawiany przed tą literką i powstał nam taki ciąg znaków. Chyba, no nie wiem, tak najłatwiej to powiedzieć, więc sobie to kopiujemy. Wchodzimy teraz w config, może sobie go teraz powiększę, żeby było łatwiej, bo ten ciąg znaków będzie o wiele dłuższy. No i zamiast tego kocham wspieraczy, a może nawet wyczyśćmy to, żeby było tak jak od zera, wklejamy sobie nasze pierwsze słowo, czyli kocham wspieraczy bardzo. Jak widzicie, jest to mega długie, mega długie. Można by też ustawić w notepadzie, żeby nam ten wiersz zawijało, żeby to po prostu do drugiej linii przenosiło, kiedy kończy nam się na ekranie. Ja tego nie będę robić, bo nie chcę wam tutaj namieszać, więc będziemy sobie na takiej długiej linii tutaj operować. Dobra, więc mamy to pierwsze słowo. Teraz dodamy sobie na końcu, dopiszemy sobie tutaj procent, new line, procent. I tutaj możemy już wstawić coś bez gradientu, dlatego żeby tego gradientu nie było za dużo, bo też wtedy będzie brzydko, więc wpiszmy sobie coś na biało, bez pogrubienia, czyli na przykład wbijaj do, albo inaczej. <laughs> Nowe tryby. Teraz damy sobie na szaro, na czerwono, znowu na szaro.
15 minutes later. Later that same evening. Meanwhile.
Dziękuję bardzo, bardzo, ale to bardzo wspieraczom, których widzicie teraz na ekranie. Jeżeli ty chcesz dołączyć do tej dobrej ekipy, to oczywiście link i guzik są na dole. Mega, mega dziękuję jeszcze raz i lecimy dalej z odcinkiem.
Several days later. One eternity later. Thousands of tears later.
Okej, wyszło nam coś takiego. Nie wiem szczerze, jak te kolory się będą komponować, dlatego że nie wiem, jakoś nie mam oka grafika i zawsze jak robię miniaturki czy coś, no to mam problem z doborem kolorów, więc zapiszmy i zobaczmy dokładnie w grze, jak to wygląda. Pyk, reload, refresh. I uwaga, mamy coś takiego, czyli oczywiście mamy nasz piękny gradient. Wygląda to serio tak zarąbiście, serio mnie to mega jara. Mega fajny gradient. I mamy na dole nowe tryby, Bed Wars, Survival, RPG. No, akurat zmieniłbym chyba kolorystykę tych trybów, ale wiecie, o co chodzi, możecie to sobie sami dokręcić we własnym zakresie, zrobić tak, by było ładniej. Oczywiście tu sobie dodam jeszcze parę spacji, by nasze motd było na środku. Tam się zrobiła taka niewygodna kreska, to sobie w ogóle Albo dobra, zrobimy tutaj spację i powinno być git. Jakby minusem gradientów jest chyba tylko to, że mega zaśmiecają config i to jest mega długie. W poprzednim pluginie ta składnia była o wiele krótsza, ale była mniej wygodna, więc już wolę, żeby to było dłuższe w konfigu i po prostu generowane ze stronki BeardFlop, niż żeby było jakimś sposobem autora, ale żeby nas ograniczało w wyborze gradientów czy coś. Jakby nie wiem, po co to mówię wam, chodzi o to, że pewnie widzieliście dużo innych pluginów, które oferowały już gradienty, ale nie ze strony BeardFlop, tylko po prostu ze sposobu wprowadzonego przez autora. No to ja wolę po prostu to, dlatego wam też to pokazuję. No tylko właśnie minus, że to jest długie. Dobra, mniej więcej sobie to wyśrodkowaliśmy, Ctrl S i teraz wejdźmy sobie w konsolę, refresh. No <laughs> trochę przesadziłem z tym środkowaniem. Dobra, udało się, więc mamy tak to wygląda. I teraz przejdźmy sobie do kolejnych fajnych opcji tego pluginu. Oczywiście mam sklerozę, więc dopiero teraz dogram wam, o co chodzi z emotkami i znaczkami w waszym motd. Chodzi o to, że możecie sobie po prostu zwyczajnie je stąd skopiować i do motd wstawić. Nie wszystkie te znaczki wyglądają oczywiście kolorowo, a raczej wszystkie są niekolorowe, czyli czarno-białe. I niektóre z nich są o wiele mniejsze niż tutaj na tym spisie. Jednak popróbujecie sobie, które znaczki wam wchodzą git, które nie i możecie któreś z nich wykorzystać. Oczywiście najlepiej prezentują się te najzwyczajniejsze, czyli na przykład takie trójkąty, takie oto jakieś tam kryształki, diamenciki, te rzeczy. Gorzej natomiast prezentują się jakieś korony, jakieś ołówki, krzyże, to zazwyczaj jest mocno zniekształcone. Jeżeli wpiszecie sobie w Google Minecraft Symbols, to oczywiście macie tutaj parę takich stronek albo forum, gdzie ludzie wymieniają się różnymi emotkami, znaczkami i możecie sobie popróbować, który wam najbardziej pasuje. Oczywiście znaczki te zwyczajnie kopiujemy i po prostu tutaj sobie wklejamy, jak widzicie, dokleja nam się i kiedy byśmy zreloadowali plugin, te znaczki pojawiłyby się na naszej liście. Stronę, rzecz jasna, linkuję w opisie. Jedną z opcji jest wyświetlanie randomowych ikonek serwera, czyli nie musicie teraz mieć tylko jednej ikonki, możecie ich mieć parę. Czy zalecam korzystać z tej funkcji? Chyba nie, lepiej chyba mieć tylko jedną, natomiast taka opcja jest. Wpisujemy sobie tutaj true, jeżeli chcemy, by nasz ten plugin używał ikonek, by ustawiał ikonki serwera. No jeżeli chcemy właśnie, by były randomowe, to wrzucamy sobie oczywiście w pliki, w tym miejscu mamy tutaj właśnie folder PistonMOTD i następnie favicons. I tutaj wrzucamy sobie nasze ikonki, następnie jeżeli ta funkcja jest ustawiona na random, no to nasze ikonki będą wyświetlane randomowo. Plugin oferuje również działanie w trybie single, czyli możecie wyświetlać tylko jedną konkretną ikonkę, tak jak jest standardowo w Minecrafcie. Natomiast jeżeli chcecie wyświetlać tylko jedną, ja raczej polecam wgrać ją normalnie, nie korzystać z tej funkcji. Jak wgrywam normalnie, już Wam pokazuję. Wchodzimy sobie w nasz główny katalog serwera, czyli się tutaj cofamy, pyk, pyk, pyk. Jesteśmy w głównym katalogu i przygotowane mamy serwer ikon. Jest to obrazek PNG z nazwą serwer ikon, dokładnie taką, i musi być on 64 na 64, musi mieć takie wymiary. I teraz wrzucamy w główny właśnie katalog tego serwera.
Serwer restartujemy i ikonka działa. Jak widzicie, serwer włączony, odświeżyłem i mamy tutaj naszą ikonkę. Kolejna ciekawa opcja, możemy włączyć funkcję, która pokaże naszym graczom, jeżeli mają złą wersję Minecrafta, czyli na przykład jeżeli nasz serwer jest na wersji 1.19, ktoś wejdzie na 1.18, to w motd pokaże mu na przykład napis, że ma złą wersję. I teraz ten napis sobie napiszemy, czyli masz złą wersję MC, new line. I teraz nasz serwer jest na 1.19.2. Co ważne, by dodać, ta opcja nie działa ze Spigotem, działa na Paperze. Także to jest jedna z zalet, dlaczego warto mieć Papera, a nie Spigota. Tych zalet oczywiście jest o wiele więcej. Może zrobimy na ten temat odcinek, jeżeli chcecie, to oczywiście możecie zostawić lajki i pisać też w komentarzach, że chcecie i może zrobimy. Jeżeli nie potrzebujecie tej funkcji, zmieńcie po prostu sobie tutaj na false. Idąc dalej, możemy ustawić fejkową liczbę naszych graczy online i maksymalnych slotów na waszym serwerze. Jeżeli nie macie graczy online tylu, ile chcecie tutaj ustawić, no to nie ustawiajcie, bo jest to dosyć smutne, że musicie sobie podwyższać graczy. Lepiej rozpromować serwer, no co prawda czasem ciężko go rozpromować do 10 tysięcy, ale jeżeli jakby i tak nie macie tych 10 tysięcy, to po co, nie? Jakby to i tak wyjdzie, że ich tam nie ma, jak ktoś już wejdzie na serwer, <laughs> także to bez sensu, ale można tak najbardziej ustawić. Również ta funkcja nie działa na Spigocie, a działa na Paperze, także tak samo jak poprzednio. Ustawiamy sobie na true, maksymalną wartość też możemy sobie tutaj zmienić, wpisujemy true i maksymalna wartość możemy dać na przykład 100 tysięcy. Oczywiście na wasz serwer pewnie tyle osób nie wejdzie, no ale ta funkcja tak działa. Ustawiamy fejkowe wartości i mamy, że jest 10 tysięcy graczy na 100 tysięcy graczy. Prawie jak Hypixel, albo troszkę mniej niż Hypixel. Oczywiście raczej nie zalecam, no bo po co, ewentualnie tutaj max graczy można sobie zmienić dla estetyki, czyli na przykład max graczy może być, nie wiem, 200 dla estetyki, natomiast w wersję z online graczami raczej bym wyłączył. W tej samej zakładce w miejscu sample możemy sobie ustawić taką rzecz, że jak najedziemy sobie na naszą liczbę graczy, to wyświetlą się customowe linie. Wydaje mi się, że jest to dość fajne, więc możemy sobie tutaj na przykład ustawić jakiś napis na zasadzie najlepsza, jak to każdy mówi, najlepsza sieć serwerów Minecraft, najlepsza sieć serwerów wbijaj. Ctrl S i zobaczmy, jak to się prezentuje. Jeżeli ktoś najedzie na naszą liczbę graczy, to widzi najlepsza sieć serwerów, wbija. Jest to taki mały szczegół, ale wydaje mi się, że fajny.
Totalnie mogą go ludzie nawet nie zauważyć, no ale jest tutaj taka opcja. Kolejną ciekawą sprawą jest to, że plugin posiada parę kompatybilności z innymi pluginami, głównie na przykład do Vanisha. Dzięki temu, jeżeli używacie pluginu na Vanisha Super Vanish, no to jeżeli jesteście na VC, no to nie będzie was widać tutaj w liczbie graczy. No i podobnie działają również te inne kompatybilności. Także jest to plugin prosty w użyciu, a jednocześnie posiada parę dodatkowych ciekawych funkcji, które też łatwo się ustawia, co jest jak najbardziej na plus. Jeżeli plugin Wam się spodoba, napiszcie w komentarzu, że jest gigapok czy coś i czekajcie na kolejne odcinki, możecie zostawić również lajka, bardzo mnie to motywuje. Dzięki jeszcze raz wspieraczom. <laughs> Tak się salutuję, co ja robię. <laughs> Dzięki za oglądanie, cześć.